Widzowie, to jest mój pierwszy długi odcinek. I ogólnie teraz robię takie rzeczy, że przecinam rolkę papieru na pół. Rysuję jakieś fajne rzeczy. Biorę nożyczki, koloruję, biorę nożyczki, wycinam. Potem wycinam, no zobaczycie. Teraz było na świnkę. Nie oceniajcie moich zdolności plastycznych. Dla mnie to jest dobre. No nie, no jest git. Gorzej jak to do tego zmieszczę. Nie, będzie git, dobra. I ym, no, ja to wycinam i widzimy się po wycięciu. Tak już po wycięciu się prezentuję. Poczekajcie chwilę, coś tylko zrobię. Wycięłam już taki kwadracik, teraz do niej. Teraz ją tu wsadzę. Tak wygląda zapakowana już świnka. Nie ma baworów, że to świnka. Teraz ją tylko wsadzę do tego pojemniczka. Najpierw musiałam tutaj zakleić, żeby nic nie wypadało. Teraz wsadzę to tutaj. Cyk. Teraz zrobię do niej jakieś korytko z jedzeniem i picie.